Rywalizowano w czterech kategoriach: orliki, trampkarze, juniorzy oraz seniorzy. Organizatorem imprezy był Śląski Związek Piłki Nożnej Podokręg Zabrze. Ponad 60 drużyn z całego województwa wzięło udział w pierwszej edycji halowej Ligi Podokręgu Zabrze. W finałowym turnieju rozegranym w hali zabrzańskiego Mosiru uczestniczyło 14 najlepszych zespołów wyłonionych w drodze eliminacji.
Bardzo się cieszę, że nowy prezes Jarosław Bryś akurat zwrócił się z taką propozycją, żeby to się odbywało na naszych obiektach mosirowskich. Wydaje mi się, że to jest rzecz zupełnie naturalna, żeby wykorzystać tą piękną halę.
Na boisku rywalizowano w czterech kategoriach wiekowych. W meczu o pierwsze miejsce Orlików promotor Zabrze pokonał MKS Zaborze 3-1. W kategorii trampkarze Górnik Zabrze rozgromił Wawel Wirek 6-2. W spotkaniu finałowym juniorów GSF Jasna Gliwice pewnie wygrała 4-0 z drużyną Lis Warta Lisów. Natomiast w meczu seniorów Ruch Kozłów również 4-0 zwycięża KS Bojków.
Pierwsze koty za płoty, na pewno popełniliśmy kilka, może nie błędów, ale jest kilka niedociągnięć i organizacyjnych, i takich technicznych. Natomiast myślę, że w przyszłym roku już w zupełności je wyeliminujemy i będzie to już w 100% bardzo profesjonalna impreza, która będzie miała cykliczny swój udział w kalendarzu i będziemy mogli się z tej imprezy nią cieszyć i szczycić.
Spotkania finałowe były bardzo emocjonujące i wyrównane. Turniej, który zgromadził setki zawodników, pokazał, że piłka nożna w naszym regionie jest sportem numer jeden. Młodzi gracze już teraz dobrze wiedzą, co chcą osiągnąć w przyszłości.
Macie jakieś poważne plany i zamiary co do piłki nożnej?
Tak, wygrać ligę i przejść do Śląskiej Ligi i wygrać ją też.
I jeszcze wygrać Ligę Mistrzów.
Aby się to marzenie spełniło, trzeba właśnie uczestniczyć w takich turniejach jak ten, bowiem nigdy nie wiadomo, kiedy można zostać zauważonym przez skautów różnych klubów piłkarskich. Organizatorzy na zakończenie turnieju przygotowali nie lada gratkę dla zawodników, jak i zgromadzonych kibiców. Na boisku pojawili się oldboje Górnika Zabrze i Piasta Gliwice. Może szybkiej i kombinacyjnej gry nie było, ale tutaj przede wszystkim liczyła się dobra zabawa.
Bardzo się cieszymy, pogramy sobie i to jest miłe dla tych dzieciaków, cieszymy się.
Przyjechaliśmy po to, żeby się pobawić, przypomnieć sobie młode lata, w których zawodnicy czynnie jeszcze brali udział.
Derbowy pojedynek byłych ligowców był bardzo wyrównany. W regulaminowym czasie gry padł wynik 0-0. O zwycięstwie miały zadecydować rzuty karne, a te lepiej wykonywali oldboje Piasta, którzy pokonali Górnik 2-1. Nadal nie milkną echa piątkowego meczu pomiędzy Legią Warszawa